Hej, cześć, dzień dobry, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Farming Simulator 2015 13, przepraszam. Dzisiaj ze mną jest Chmielu i jest niejaki Damcio ZZZ.
Siema.
Dzień dobry.
No i my, jak widzicie, jesteśmy na farmie, ja zabieram się za siew, a Chmielu tutaj douprawia nam kartoflisko. Nie ora, tylko agregatuje, uprawia, wiecie, to tak, taka szybsza wersja tego wszystkiego, żeby to więcej paliwa nie szło. Ja oczywiście jadę z Stejerem siać z moim fajnym zestawem, zaraz o nim pogadamy. A Damciu ora, też. Damciu jest Markiem, ale ora naszym traktorem, no nie, bo Mark tutaj nie wydał dyspozycji, co ma robić, tak więc wiesz, no.
Niestety 60 nie da rady z piątką.
Tak, 60 nie da z piątka, on co ora, to mu walczę, widzicie, o, ja zapierdziulam.
Ale idzie.
I jeszcze 50 na godzinę, no nie, czujesz to?
No. <laughs>
Czekajcie, bo bicie chyba... Nie, włączone mam.
Ten siewik nie jest zbyt wąski pod ten kultywator?
Nie, no 3 metry ma, no to taki zestaw był, no nie? W modyfikacjach.
A.
Tak więc wiesz, no ja to... D9 to jest, no nie? O! 3 metry, no...
Czemu tu jest kawałek trawy na polu?
No bo się tak chyba zasiało, no nie? Albo tak zrobione jest, nie wiem. Jak tak jest, tak jest, no to co ja zrobię? Dobra, <clears throat> my tu to będziemy siać koło Marka i koło Damcia pola, tylko nie wiem, jak ja to jeszcze będę siał. Chyba od tamtej...
Dopiero teraz ogarnąłem, że ten pług ora do tyłu.
O masz.
Oluju.
Nie wiedziałeś, że to taka Ameryka jest?
Ty, co to, kurde? Talerzowy pług?
Możliwe. Ja to chyba na live nawet te pola orałem, jeśli dobrze pamiętam.
Nie wiem. Wtedy se poszłem.
Nie wiem, nie byłem na live.
Kłamiesz.
Byłem u dziewczyny.
A dobra, ja się nie wypowiadam.
No nie ma dziewczyny, ty.
Wcale.
Nie, ja chciałem coś innego powiedzieć, ale nie.
Nie.
No, u Andrzeja.
Chłe, chłe.
Heheszki. Ja to mam taką dziewczynę w robocie, znaczy dziewczynę, no dziewczyna, no.
<laughs> Wydałem.
No niby dziewczyna, no nie?
No.
Ale będzie zazdrosna.
Nie, i ona tak takiego garba ma, no, garba, tak nachylona jest jakby żył, takiego garba miała, no nie? <laughs> I ona tak mówi, co tam? Znaczy, czekaj, przepraszam. Co tam? Dobra. Heheszki. <laughs> To jest taki kuźwa, jak żółw, taka powolna, no nie? Taki heheszki. Co tam?
Jak te takie zwierzęta, co wiszą na drzewach. Jak to się nazywa?
Ten co Sid był, ten.
Tak.
Leniwiec, o.
No.
Leniwiec.
No Sid nie był nie, był Sid, nie.
Sid Leniwiec.
Leniwiec.
On tak się nazywał.
No właśnie, no dokładnie, no. No właśnie, no to mówię, że któryś tam był leniwcem, no. Kurde, ale będzie to ciężko zasiać, ja pierdziulę.
Dobra, sobie zrobię tutaj już poprzeczniak.
Bo poprzeczniaki to na końcu będę robił, tak więc tu.
Lufty
Nie, bo jedną stronę skończyłem, więc.
brony są większe niż ten?
Na pewno są większe.
To tu orał, poprzeczniaka nie zrobił na polu.
Idę zobaczyć.
Bo ja tam nie robiłem, bo ja chciałem te dwa robić poprzeczniaka, rozumiesz? Naraz.
No, to zrobię. Skoro tak chciałeś, to ja tak zrobię.
Dlatego tam nie orałem.
A, coś klatkuje, coś klatkuje.
No właśnie też się sklatkowało.
No mnie też trochę klatkuje, no nie mi. Ale
Co, że mam 48 FPS-ów?
mi pokazuje, że nie mam 60 FPS-ów, no nie, ale
Mnie tak cofa.
Ale klatki były jakieś.
klatki są, no. Jakiego wierzę. Może przez modyfikację albo coś, no to różne są te.
Ja
Mój ciągnik ma lagi.
O.
Powiem tyle.
nie tylko twój.
Każdego ciągnik ma lagi, mój też. Ja lepiej tu się ruszam, no nie?
Jak taki robot się zachowuje.
Dudum, dudum, dudum.
A tu się okazuje, że kultywator twój. <laughs>
<laughs>
No to by były jajca. No ale był kupiony, no to co?
No.
No jak podłączony i włączony, to on się psuje, to tak trochę, znaczy to laguje, to trochę tak...
Tego się też włącza?
Znaczy no nie włącza go się, no ale no.
Tak jak tego w 15.
Nie, to się nie włącza. Ten w 15 tylko się włączał.
No. Jakiś dzieciak chyba to tworzył.
Damciu, może ty?
A ja nie umiem moda nawet tworzyć do FS-a.
No przecież Chile stworzył do 15 moda. Może przekonwertował z 13.
Serio?
Konwertować to ja też umiem.
Przekonwertował z 13 i ten, i zrobił kunia do 15. Który zbiera belki, no. Serio.
Ten to jest pomysłowy chłopak.
Widać, że z Kieleckiego.
<laughs>
Czy jaki tam on w Ukrainie mieszka.
Tu się nie robi teksturka pod skos, nie? Czy się robi?
Nie.
Robi jak masz grafikę wyżej.
<clears throat> Tak.
No ja mam na fullu.
To możliwe się będzie robić, nie wiem. Ale wielki to jest zestaw, kurde, jego raz. No i to jest Unia Ares, nie, Max chyba, nie wiem. Nie wiem, jaka to jest Unia.
Max.
Nawet nie wie, ludzie, on nawet nie wie, co ma na gospodarce.
To nie moje, to kradzione.
Poszedł do cygana, który ukradł i tak zagrywał.
Tak, dokładnie, tak to było. No i...
Cygan ukradł, ale Lufty mu.
Tak, ale Lufty mu sprzedał, no nie? A z tyłu jest oczywiście Amazonka. D9 4000. Dobrze mówię? Tak.
Oryginalna.
Oryginalna, niekradziona. Niemiec płakał, jak sprzedawał.
Aha, dam, że jeszcze tu nie skończyłeś?
No, trochę jeszcze zostaje.
Kurde, ale to chciałem jechać kultywator.
No to wiedź na tę jedną
To z boku masz, ty.
<laughs> Wiem.
stronę już.
Jadę.
Tam jest obok pole mnie, jest kultywowane.
Jo.
Aha, ty tam kultywujesz.
Gdzie kultywuję? Co?
Nie. Wydawało mi się.
Kultywujesz.
Jestem obok ciebie.
Kultywatoruje.
Abyś chciał wiedzieć.
Właśnie coś cię nie widzę.
Kurde, ciężko.
Po drugiej stronie.
Powiem wam, że ciężko, kurde, zawracać z tym zestawem jest.
A, już cię widzę.
Za mało miejsca tu jest, kurde, za małe pole na takie pierdoły. Ło, trójkę.
Oj, coś znowu laguje?
Bo jadę w kierunku gospodarki waszej.
No, właśnie patrzyłem.
A, no to dlatego.
A teraz?
Teraz już nie.
Nie.
No, patrzyłem się z tyłu, no nie na las.
O, znowu.
No, patrzę się na gospodarkę.
Patrzcie w drugą stronę.
Nie mogę.
Bo mój ciągnik się zachowuje.
Nie mogę.
Mój ciągnik myśli, że jest robotem.
Nie mogę. Zaraz wam pokażę
Moje... Jezu.
O Jezus Maria.
trika z CS-em, znaczy z TS-em, no nie?
Tu mam normalnie taki tip rage.
Ja tak samo, ja tak mnie tak lagowo, że ja poleciałem na pół pola.
Wiesz co, mnie nie laguje, mi tylko ciągnik ten. Jako robot.
Nie, jakże...
No co ty opowiadasz?
No ten znowu tego clownfisha włączył.
Dzień dobry. Witam serdecznie.
Ale to tak, czekaj, wcześniej zrobię.
Ciekawe, czy to będzie nagrane tak jak ten.
Nie.
Nie, nie będzie, bo przecież TS-a mi nie nagrywa, faktycznie. Przecież mikrofon mój nagrywa. No i dobra, no.
Jakby ktoś nagrywał, no to tak, ale...
Albo jakby... Aj, no dupa blada, zapomniałem o tym. Kurde, koniec. Koniec zabawy. A miała być tak ładnie, a miała być taki fake.
<laughs> Pewnie Marek.
Tak, to wszystko wina Marka.
No. Dobra, chmielu już tu kultywuj.
Ej, wiecie, że ten siewnik się brudzi?
Brawo!
Oryginalny?
No, serio.
Co?
Brudzi się siewnik ten. A to nie jest realny siewnik. Znaczy jak realny.
Realny.
<laughs> Nasz oryginalny.
W realu chyba jest taki.
W realu nawet na pewno, no nie? Tak mi się wydaje.
Ty, ruszyć nie mogę. O, poszedł. Ale mu luzy sprzęgło jak...
No to pieru nie wymień, no co ty myślisz, że to co, stać mnie na...
Moja maszyna?
<clears throat> Ja maszyna.
On u nas na gospodarce jest?
No nie, no ale no niech wymieni, no przecież Boże kochany, no. Przecież on ma miliony w kieszeni. On w skarpetce ze skarpetki wyciągnie.
No tak. 0 dolarów.
On zaraz ze skarpetki wyciągnie, no nie, swoje miliony.
I brak kawka na 2 dni.
No. Dobra, już na jeden.
Słabo.
A ja mam na 2, a ty na 3 miesiące, więc...
Zamknij się.
Zamknij.
Typowy auto z chmiela sam dziś.
Typowy chmielu. Zamknij się.
Nie, bo bym powiedział coś innego, ale na odcinku jestem.
Zamknij się. No to za chwilę, to jest twój standardowy tekst, jak ktoś się zdenerwuje.
Nie. Inne.
Jaki?
Pierdol się.
O, to... <laughs>
I tak powiedziałeś.
No, na odcinku nie powiem. No właśnie wyszło.
No, wcale.
Jesteś...
Czy Chmielu, ja już tu ci poprzeczniaka robił nie będę, bo to się nie opłaca.
Rób, rób, rób.
Kurwa, <laughs> Jezu, to jeździ na skos, bo inaczej mu maszyna nie pociągnie.
Nie, pociągnie, ale nie chcę to wyrównać, bo mnie już tu wkurza to.
Nie patrz się na mnie.
Jeb. Jeb.
Ale tu jaja z tym siewnikiem są.
O Jezu, nie patrz na gospodarkę, bo ja już to czuję.
No.
Nie patrzę teraz na gospodarkę.
Ale patrzałeś.
Bo się przekręcałem kamerą.
Bo lagowało. A to już chyba wiem, dlaczego mnie tam wtedy tak lagowało.
No to z waszego gospodarka jaka zbugowana jest.
Bo tu niedaleko gospodarki były.
No też prawda. Ciekawe dlaczego ona jest taka zbugowana, ta gospodarka.
Ja pierdolę.
Nie wiem.
Marian tam jakieś dodoszy dał.
No.
Marian to specjalnie zrobił, on coś tu dodał do tej mapy, że ona dupcy się. Marian, wiedz, że ja wiem gdzie mieszkasz i cię znajdę cię. Znajdę cię. I powiem jak ty się zachowujesz.
Nie musisz go szukać, codziennie na disco siedzi.
Tak?
No. Bo hip-hop usunęli, to teraz na disco poszedł.
No.
Bo za przeproszeniem nie stać ich na dodatkowego bota.
Przeniósł się. Tak.
No bo cięcie kosztów rozumiesz, no teraz w Polsce no to cięcia kosztów i tego typu sprawy, no nie?
No Jezu, jakie tu krzywe te pole.
Mówisz?
Tak, i to mocno. Wiesz co, ja tą trawę chyba na tym polu przeoram.
Nie będziesz mógł, bo nie masz uprawnień.
Ha.
Włącz.
Nie włączaj, bo on połączy te pola.
To ja to przeoram.
Tylko kuźwa nie rozpierdziel pola tego, ty.
O nie, aby to chcę zorać.
Poszło? Nie, nie poszło.
Coś nie poszło, bo przejechałem i wyorało.
Działo.
Czekaj, na wstecznym. O Jezu, ledwo idzie.
Na wstecznym?
Dobra, już możesz wyłączyć lepiej.
Dobra. <laughs>
Bo się boję, bo jadę teraz obok bruzdy.
Jazda!
To zaraz będzie po bruździe, kuźwa, zarają bruzdę.
Włączyłeś już?
Wyłączyłem to.
Czekaj.
To dobrze.
No, nie puszczę.
Ty uciekaj tym lepiej, bo ja mam większy sprzęt to. Ja mój sprzęt, to pójdę bokiem.
I tak, i pójdę z kosą. Pójdę z kosą.
Trochę za wcześnie tu zacząłeś to kultywować, bo ja ci przeleciałem po tym.
Leć, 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 leć. Ja tylko sobie nawracałem.
Chmielu poprawi tam.
No.
Ale chmielu chyba bronujesz teraz, tak?
No talerzówką jeździ.
Mhm.
Nie, bronami.
Co?
Ja przepiąłem.
A.
<clears throat> Tak myślałem, bo szersze są i dlatego.
Ja... Drugi...
Ty się na mnie nie patrz teraz.
Hero! Jak ty orzesz? Tak są tak jak Hero.
No nie chce mi się cofać.
Jak ty już.
Wiesz co? Nie, nie jadę w brudzie, tylko jadę za.
O Boże, kochany, następny udany, To tak jak Krzysiu orał, no nie?
Bo mnie zepsuł chmielu teraz atmosferę w ogóle bez kulty.
I Hero.
Odpiął mu się ten, brony mu się odpięły i...
Odrąbałeś zaczepy.
<laughs> Ta, kulki zarąbałem ci.
Ej, wariaty, bo kurde trzeba będzie do tego, do Radomia jechać, no. Bo to kulki to w Radomiu tylko takie dają.
A ja nie wiem, u mnie w mieście też. Gdzie ty się jesz? O tam. O Jezu, patrzę się na gospodarkę. Nie, ja jadę na wstecznym chyba.
Jak tu? Ja tu lagów nie ma na gospodarkę.
Nie, on niech się patrzy nieraz.
Ja tam mam spadki FPS-ów delikatne.
<laughs> Też mam.
Bo teraz lag powinien być.
O, był.
No i to mocny był.
No bo zdjęcie robiłem.
Aha.
Sweet focie na Facebooka.
Ktoś widzę ładnie pociął trochę rzepaku, trochę nie wiem czego.
Gdzie?
Trochę marihuaniny, a nie to trawa. Włącz od nowa, bo trawa na polu.
Nie!
Masz.
O matko, Jezu, kto... Mam pytanie, kto tu ostatnio siał?
Pewnie Lufty.
Bo trawa zasiana.
O.
Czekaj, jeszcze nie wyłączaj. Już możesz.
Boże kochany, no muszą teraz do mnie pisać, kurde, że mi życzą wesołego jajka i będziemy się dzisiaj widzieć w klubie, no nie? Ale muszą mi pisać, że życzą mi wesołego jajka. Pozdro, kuźwa.
A skąd wiesz, może do wszystkich wysyłają. Na raz. Tak jak ja dzisiaj rano, do wszystkich wypierdoliłem na raz.
Ja to nawet bym nie pisał.
Zaś wszyscy w tym samym czasie do mnie dzwonili i nikt się dodzwonić nie mógł.
Ja mam w dupie to i przy tych świętach, kurwa, co takie...
Miałem tak dobry telefon.
Nie lubię takich świąt. Ale wesołego jajka i mokrego śmigusa dingusa.
To
Ale śmigusa dingusa lubię, o. To
Źle to powiedziałeś, źle to powiedziałeś.
Nie! Nie!
Mokrego jajka i pijanego...
I spoconego śmigusa dingusa. No ale pamiętam, jak u mnie kiedyś na wsi, to przyjechali pod kościół, no nie, strażacy. Z żukiem i w żuku mieli takie, te wielkie takie kubła z wodami, inaczej takie wielkie, nie, to baseny, no nie?
Myślałem, że powiesz, że z tego oblewali ludzi.
No nie, z basenu i wiadrami normalnie lali na dziewczyny, no nie, jak wychodzili z kościoła.
Z węża.
I połowa facetów mokrych było
No.
No jeden to chciał mi tam wpieprzyć.
jeszcze.
Ale ich za dużo było.
Jakby mi żalali telefon, to bym chyba ich...
Ale to jeszcze nie te czasy, gdzie telefony były modne, jeszcze smartfonów wtedy nie było. Ja byłem chyba wtedy w podstawówce z czwartej może.
Wtedy to było jeszcze Nokia 3310 i Nokia 3210.
Chmielu, wtedy to ty jeszcze w pampersie latałeś.
No.
Tamciu, ty jeszcze nie żyjesz na tym świecie.
No właśnie. W którym? W którym?
Czekaj, w czwartej klasie, to był 2006.
To?
No to już byłem.
No.
Już miałem 4 lata.
O. Ale to ty się urodziłeś w czasie Mistrzostw Świata w Japonii i w Brazylii, kurna. Oj, w Japonii i w Brazylii, kurwa.
Tak.
W Japonii i w Korei.
Tak słucham, what the fuck?
No nie. To były moje pierwsze Mistrzostwa Świata, które oglądałem. Bo w 98 jeszcze nie wiedziałem, co to piłka nożna. Miałem 4 lata, to co ja mogłem wiedzieć. No 3 miałem wtedy, no.
Kury.
Ale tak akurat ze szkoły wróciłem, wtedy mecz był Polska z kim grała, a z Koreą to południowo, co w pierdziel dostali.
Myślałem, że powiesz Anglią i przegrali.
No i Edyta Górniak śpiewała. To pamiętam.
Może doda. Mam pytanie, patrzysz się na gospodarkę?
Nie, Dody jeszcze wtedy nie było, Doda miała, no, 15 lat wtedy chyba. Tam 14.
A ja tam chyba wszystkie maszyny wypierdzielę i kupię od nowa.
Na pewno.
Ty nie kupisz, tylko Marek kupi jakby co.
A ja tam z nim jestem, więc współwłaściciel.
Znaczy może przez te triggery, co tam są, no nie, to może dlatego też.
No, to możliwe.
To dlatego tak się tu dzieje, no ale to różne są przyczyny tego. Wiecie, niezbadane są wyroki boskie, no jak to się mówi.
Chyba że te brony. Choć wątpię.
Które?
Takie zielone.
Ty, ja mam zielone. Wal się.
To u mnie też są na gospie, więc.
Wątpię, nie wiem, no po prostu coś laguje, no i tyle, no.
Albo ten rozrzutnik.
To jest znak,
Nie, to
Nie mam laga, tylko ty masz laga.
że sezon się powinien kończyć. <laughs>
jeszcze nie. Czy daj mu się rozwinąć, on jeszcze ma szansę powodzenia.
To tak ma najwięcej wyświetleń.
No, <laughs> trzynastki jest niż 15.
No właśnie, z 13 jest więcej wyświetleń niż 15, no nie? To zobaczcie ten sezon, co ten nowy, no nie?
Bo w jeden...
Wczoraj dodany i prawie na 1500 wyświetleń, no nie?
No.
Jeszcze o 13 go dodałem. Go rano nagrywałem o godzinie na 5, nie, 6, przepraszam, z roboty wróciłem.
To jest to, że trzynastki jest mało i temu.
No, to też prawda.
No, bo trzynastki mało osób już teraz nagrywa.
Nikt prawie nie nagrywa.
Nie no, nagrywają jeszcze, ale to tam.
No bo Bolek raz na pół roku i tyle.
Mafia. Znaczy ten ma Miki.
No i GZ, no i GZ.
Brączek nagrywa jeszcze i Miki.
Ale to GZ to z tym Makrielem, no to wiadomo, oni to tam jakichś wyświetleń za kozackich nie robią. No niestety ich kanał się, znaczy GZ kanał się znudził ludziom i to jest widoczne.
Ja nawet nigdy nie byłem na jego kanale. <laughs> Nie wiem, ile ma subów.
Nie mów tego głośno.
Nie jedź za szybko. Puh.
Ja tego nie widzę.
Nie jedź tak szybko.
Zaraz chudy wyłączę, też tego nie będę widział.
<laughs> Ja wyłączyłem.
<laughs> Tak, i wiesz, jechał, jechał, jechał i nagle ups, coś zginęło z tyłu.
Ktoś ukradł.
Ktoś ukradł. No odepnij się wtedy ten.
No wiem, ale walić to.
Odcina się. <laughs> Już mu się raz na polu odpiął.
Ale to jechałem na trójce, a teraz jeżdżę na dwójce.
Co to, 15?
No dokładnie, kurde. Czekajcie, bo... Aż kurde, jak pijany jeżdżę tym.
No nie, a tam przypadkiem nic...
Piłeś, piłeś, nie jedź.
No.
Nie, dzisiaj nie piję, ja jestem na lekach, no nie. Nie mogę.
Zobaczymy w klubie.
Nie no, on jest na lekach, bo ma ząb.
Ząb mnie boli, ja nie mogę.
Antybiotyk czy polopiryna?
Gripex, kuźwa, bo nic innego nie miałem.
A to Gripex jest na ból?
Nie. No i bum. No, wczoraj chyba ze trzy Gripexy sobie dałem, no nie?
Ból. I ból.
To dopiero poszedłem spać, jak zacząłem oglądać kuźwa tego, stream Easy'ego, no nie?
Ty chory człowieku.
Oglądam streama, no nie, ten się narąbał jak kobieta.
Mata.
No nie, jego żona też narąbana w trzy dupy, dziecko śpi, no nie, a ci balangę robią. I z panem Januszem w grida jeździli, no nie? Ale Janusz, tu jest czysty toksik. Rozumiesz? Ty się nie denerwuj.
Się nie denerwuj, nie pal na gospodarkę, proszę cię.
Nie, ja nie patrzę na gospodarkę.
Patrzysz.
Ja jadę w kierunku gospodarki, co ci zrobię?
Czuję to.
Czy to czujesz, jak życie wiruje? No 30 klatek mam teraz. Tak czuję. A mnie w nosie drapie.
Też mam 6.
Podrap mnie ktoś po nosie.
Nie.
Czekaj, ty młotek.
<laughs> Młotkiem. Bum, bum, bum.
Czekaj.
I lufty zębów nie będzie miał.
I dupa.
No i przynajmniej nie będzie bolał, no nie?
No.
Chyba że bardziej będzie bolało.
No.
<laughs>
W ogóle nic.
Nie no, bo korzeń zostanie, a to akurat, kurde, wiesz. Jest taki ból, że już kurna on jest...
A może ropa?
Został zatruty, no możliwe, że też jest, no nie? Ale został zatruty. No i gość mi powiedział, że może mnie boleć, bo on już był w stanie takim... Bym powiedział, że błogości, o. Tak mi powiedział.
Był przez Boga 500 razy ten reanimowany.
Że on już był bliżej niż dalej, no nie? Ale to dlatego, że mi gościuwa go zdupcyła, no nie? Jak byłem u wcześniejszej tej doktorki, no nie? Bo ona za głęboko zaczęła mi wiercić go. Ona mi go do samego korzenia wyjechała, no nie?
Wiesz co, mnie kiedyś ta zepsuła w szkole u mnie, jak byłem jeszcze w podstawówce, to mi ząb zjebało. I zaś musiałem pół tysiąca zaś płacić za tego.
No i
Za coś tam robił i zaś mnie nie bolał.
mi gościu powiedział, że ten, że no mówi, kurde, że jakby nie tak głęboko, no to dajmy na to, jak nie byłem u dentysty, no nie, przez jakiś czas. I ten ząb został zaatakowany tam przez próchnicę czy przez coś, no nie? No. <laughs> No nie wiem, kto lubi głęboko tam, wiesz. Nie pytałem.
Dam ciulu.
Co ja? Jajko?
Ale no mówię, że wiesz, że jakby nie tak dogłębnie było wywiercone, to by tak szybko nie zaatakował tego zęba, tak daleko, aż do korzenia, no nie?
Majster, ty tam jedź, bo zaraz gdzieś wjedziesz.
Kto?
Ty.
A co chcecie mi powiedzieć, że Chmielu już był głęboko? Ty, Chmielu, twoja dziewczyna mnie do znajomych zaprosiła.
Nie też.
Ale każdego zapraszam.
No ja takie what the
Mnie też zaprosiła, ale
Ja mam na nią...
fuck, no nie? Ej, jesteś dziewczyną i masz na nią wyrąbane.
No.
Nie jestem już nią.
Ty, to dlatego już nie jestem w związku i
Ale to chciałem powiedzieć, uwaga, uwaga, i teraz informacja do wszystkich. Chmielu był z 15-latką.
polecam być. <laughs>
16-latką.
Dobra.
15 miała na profilu.
Nie kłam, miało 11.
W profilu może mieć nawet 20.
Nie kłam, Chmielu, miało 10.
Ale to... Nie, ona cię zaprosiła, jak jeszcze była z tobą. Czyli...
Kiedy?
Niedobrze to się dzieje.
Kiedy?
Nie wiem, bo nie przyjmowałem przecież. Krzysia też zaprosiła do znajomych, no nie? A ja takie what?
Ona Georgiego zaprosiła.
Chmielu, tam masz pole, a już się na mnie patrzysz, ile masz kult z tego, z orane.
No nie. <laughs> Cicho. To pole jest za wielkie, nie chce mi się go robić.
No to chodź już tu. O Jezu, jakie lagi, o Jezu.
Ty, kuźwa, hamuj pięto, ty. Nie chce mi się robić bez duże pole.
Wolę, ej, powiem tyle, wolę się patrzeć na dach, bo nie laguje. Ale ładnie.
Wiecie co wam powiem? Ty na jabole?
To ci przypierdolę.
No i tyle, o. I tak, kochani, tym niepozytywnym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Tylko i pozytywne, o. Negatywne też, no jak trzeba, no to zostawcie, no. No co? No do zobaczenia. Cześć.
Nara.
Czyż?
Papatki.